Dwa tygodnie temu wstałem rano i jak zwykle przygotowywałem się do szkoły. Mieszkam w małej wiosce i do mojej szkoły nie jeździ żaden autobus, więc codziennie rano muszę jechać rowerem około sześciu kilometrów. Ponieważ nie chciałem jeździć sam, umawiałem się z moim przyjacielem i codziennie razem jechaliśmy do szkoły. Pewnego ranka, jadąc do naszego miejsca, nie czułem się zbyt dobrze. Mój przyjaciel czekał już, kiedy tam dotarłem. Jechaliśmy przez las i żartowaliśmy sobie z tego, co dzisiaj wydarzy się w szkole. W pewnym momencie usłyszałem trzaskające patyki i choć początkowo nie zwracałem na to uwagi, to co chwilę słyszałem ten dźwięk znowu i znowu i znowu. Zapytałem przyjaciela, czy też to słyszy, ale powiedział, że nie. Minutę później usłyszałem po raz kolejny łamane patyki, ale tym razem głośniej. Zapytałem mojego przyjaciela, czy to słyszy, ale ponownie powiedział, że nie. Chwilę później zobaczyłem wysoką postać biegnącą tuż po mojej prawej stronie. Moje serce zamarło. Krzyczałem w głowie, gdy zobaczyłem jej twarz. Wszystko było nie na swoim miejscu. Nos znajdował się nad oczami. Usta były szeroko rozwarte, a oczodoły puste. Natychmiast straciłem przytomność. Godzinę później obudziłem się w szpitalu, a obok mojego łóżka była moja mama i mój przyjaciel. Powiedział, że zemdlałem i przewróciłem się na ziemię, łamiąc sobie lewą nogę. Wieczorem leżałem w łóżku z bólem złamanej nogi. Musiałem zażywać silne środki przeciwbólowe. Kiedy zaczęły działać, próbowałem zasnąć. Gdy już powoli odpływałem, usłyszałem drapanie w szybę okna. Spojrzałem na nie i zobaczyłem twarz dziwadła, którego widziałem w lesie. Natychmiast zamarłem. Postać drapała długimi pazurami w okno i uśmiechała się szerokimi ustami. Znowu straciłem przytomność. Obudziłem się rano z bólem w nodze. Obróciłem się na lewo i wziąłem środki przeciwbólowe. Po tej nocy nigdy więcej nie widziałem ani nie słyszałem tej dziwacznej postaci. Powiedziałem o wszystkim mojemu przyjacielowi, a on niespodziewanie odparł, że widział coś takiego w jednym ze swoich snów. Nadal nie wiem, co to było za dziwadło i dlaczego mój przyjaciel o nim śnił. Od tamtej pory zawsze zasłaniam rolety i zamykam okno na noc. Na szczęście mamy już autobus, który odwozi nas do szkoły. Nie opowiedziałem tej historii mojej mamie i raczej nigdy nie opowiem.